Tu stacja Ajurweda. Porozmawiajmy holistycznie.
Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w nowym roku. Mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Zakładając, że słuchasz to oczywiście pierwszego stycznia, kiedy ten odcinek ma premierę. Wszystkiego najlepszego w nowym roku. Zeszły rok domknął pewien cykl, domknął ósmy rok numerologiczny, dwa tysiące dwudziesty czwarty to był właśnie ósmy rok numerologiczny. Dziś zaczyna się nowy, choć numerolodzy oczywiście mają swój początek roku w innym okresie, to jest we wrześniu. Natomiast ja dzisiaj nie będę rozmawiała z Tobą o numerologii, bo nie jestem tutaj absolutnie ekspertką, natomiast warto wiedzieć, że ten dziewiąty rok numerologiczny to końcówka pewnego cyklu, także spodziewaj się zakończenia pewnych rzeczy w tym roku. Natomiast dzisiaj, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy skończył się ten zeszły rok, mam nadzieję huczną zabawą i pięknym takim przejściem do nowego roku, to będzie czas o ajurwedzie, czyli co ajurweda na taki przełom roku, jak ajurweda do tego podchodzi i co jest ważne w tym okresie. Dzisiaj o tym chcę Ci właśnie opowiedzieć. Przede wszystkim ajurweda podchodzi do tematu w bardzo podobny sposób, jak podchodzi wiele innych źródeł, mianowicie mówi o pewnym domknięciu tematów zeszłorocznych i rozpoczęciu nowym. No ale ajurweda tutaj trochę głębiej wchodzi i dzisiaj właśnie o tym. Mianowicie w zeszłym podcaście zachęcałam Cię do pewnego rodzaju podsumowania i zrobienia sobie na przykład mapy marzeń, o której też dzisiaj Ci krótko jeszcze opowiem. Natomiast dzisiaj ewidentnie, jeżeli jeszcze masz czas i nie jesteś w takim trybie pracowym i nie musisz przyspieszać już do pracy, nie musisz zmieniać tego świątecznego tempa na zupełnie inne, to będę Cię zachęcała do tego, żeby zrobić podsumowanie zeszłego roku. Takie energetyczne podsumowanie, emocjonalne i tylko i wyłącznie Twoje. Bo grudzień, czy nawet już od połowy listopada w wielu firmach to jest taki czas na podsumowywanie kończącego się roku. W wielu firmach kończy się też rok finansowy.
W niektórych to trwa jeszcze chwilę, natomiast wiele przedsiębiorstw podsumowuje swój biznes. Ja bym Cię dzisiaj zachęcała do podsumowania swojego takiego osobistego. Mianowicie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, to zachęcam Cię do wzięcia kartki i wypisania sobie na tej kartce po pierwsze rzeczy, które się udały. I to udały w tym takim sensie nie to, że coś Ci spadło z nieba, ale też które były absolutnie Twoim udziałem, czyli udały się zrealizować dzięki właśnie Twojej ciężkiej pracy, a może też trochę pomocy innych osób, ale na pewno były jakimś Twoim sukcesem. I to jest bardzo ważne, żeby dzisiaj właśnie tak do tego podejść, wypisać te nawet najdrobniejsze rzeczy, które były dobre, były piękne, które w jakiś sposób dały Ci powód do świętowania, a być może właśnie tego świętowania było za mało w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, bo nie miałeś, nie miałaś na to czasu, byłaś w pędzie, byłeś w biegu i tego świętowania nie było, tylko tak naprawdę przechodziłeś, przechodziłaś od jednego wydarzenia w Twoim życiu do drugiego, mocno zajęty, zajęta myśleniem o kolejnych rzeczach i nie było takiego momentu refleksji. Więc ajurweda dzisiaj zachęca Cię do tego, żeby rzeczywiście poświęcić kilka minut, a może pół godziny, może chwilkę dłużej, na to, żeby pobyć w tym uczuciu wdzięczności za to dobre, co wydarzyło się w ubiegłym roku i przede wszystkim podziękować za to dobre sobie, bo to było Twoim udziałem. Niezależnie od tego, kto to zesłał, czy to było tylko i wyłącznie Twoją zasługą, czy być może pomogli przyjaciele, koleżanki, koledzy z pracy, czy ktokolwiek inny, to było Twoje. I te emocje, które to Ci w tej chwili na nowo przywołuje, warto w sobie zapamiętać i zapisać. Zapamiętać też to miejsce w ciele, w którym je odczuwasz. Być może to brzuch, być może to nogi. To jest to Twoje miejsce radości. Poczuj wdzięczność za całe dobro, które Cię w zeszłym roku spotkało, bo ono na pewno było. Nawet jeżeli nie było tego dużo, to na pewno jakieś momenty się zdarzyły, więc po prostu to poczuj.
No ale zeszły rok to nie tylko sukcesy, to nie tylko piękne rzeczy, to też pewnie jakieś niepowodzenia, jakieś straty. I ajurweda zachęca Cię dzisiaj do tego, żebyś również pomyślała, pomyślał o tym, co się w zeszłym roku nie udało. Być może, co było akurat moim udziałem, przeżyłeś, przeżyłaś jakieś znaczące straty. Ja przeżyłam dwie duże straty osobiste w zeszłym roku i chcę dzisiaj podzielić się z Tobą takim sposobem na to, nie jak sobie z tym poradzić, bo z tym sobie trudno poradzić. Natomiast zachęcić Cię do tego, żeby było Ci łatwiej wejść w nową energię, w nową przestrzeń właśnie w nowym roku. Mianowicie metoda, którą ja używam, która jest metodą ajurwedyjską, ale tak naprawdę pięknie jest opisana w książce Davida Hawkinsa o uwalnianiu emocji. David Hawkins pewnie znasz, napisał wiele mądrych książek, dzisiaj właśnie odnoszę się do uwalniania emocji. To jest metoda, którą ja nazywam metodą świeczki. Wyobraź sobie, że zapalasz taką piękną, długą świecę i jesteś w tym uczuciu straty, żalu, smutku, a może złości, które towarzyszyło ci przy twoim niepowodzeniu, czymś, co utraciłeś, utraciłaś. Być może za dużo tam było umysłu, być może za dużo oczekiwań, być może projekcji. Pobądź w tym, bo to jest ten moment, przełom roku, żeby opłakać te trudne momenty. Nawet jeżeli nie polecą łzy, to po prostu pobyć w tym uczuciu. Ono bardzo pomoże Ci zbudować coś nowego. Pomoże Ci zbudować nową energię na nowy rok. Bo jeżeli będziesz zamykać się na to trudne uczucie, tak, ono jest niewygodne. Cokolwiek było w zeszłym roku Twoim udziałem, to warto pobyć w tym niewygodnym uczuciu, bo inaczej nie pójdziesz dalej. Nie zakopywać się, nie tworzyć sobie barier, nie zamykać serca na to wszystko, co może się wydarzyć, niezależnie od tego, to, co w zeszłym, tego, co było w zeszłym roku bolesne.
Być może straciłeś jakieś projekty, straciłaś pieniądze, być może skończyły się jakieś relacje. Pamiętaj, że koniec pewnych relacji, tak jak w moim przypadku koniec relacji z jednym z rodziców, no bo po prostu odejście, to czas na nowy początek. Na przykład zbudowanie relacji z tym rodzicem, który pozostał, zbudowanie innej, nowej, może głębszej relacji. To wszystko jest nowym początkiem, chociaż jest ciężko sobie to w pierwszym momencie wyobrazić. Dlatego ten moment taki podsumowania zarówno sukcesów, jak i rzeczy trudnych jest tak kluczowy. Ajurweda kładzie nacisk na to, żeby w tym wszystkim był balans. Więc jeżeli zakopiemy te trudne rzeczy i tylko i wyłącznie będziemy celebrować te piękne, nowe, te e, rzeczy, które się udały, to zakłócimy sobie pewną równowagę. A ajurweda jest jednak o naszej równowadze, o balansie. Więc stąd istotne jest, żeby na tej kartce po drugiej stronie znalazły się również te rzeczy, te wydarzenia, te przedmioty, które straciliśmy, które już nie wrócą, które będą trudne do odzyskania, być może zniknęły na jakiś czas, ale tak, trzeba je pożegnać i nie bez powodu mówi się też o roku żałoby, bo to jest ten czas, w którym czyści się głowa, czyszczą się emocje i nie, nie jest tak, że się zapomina, ale jest tak, że przepracowanie tego pomoże ci pójść naprzód, ponieważ stworzy się przestrzeń. I przestrzeń jest piątym żywiołem w ajurwedzie, bez którego nic innego się nie zadzieje. Ta przestrzeń, którą sobie dzisiaj dasz po takim podsumowaniu, może pomóc ci na stworzenie czegoś zupełnie nowego, bo pewnego rodzaju świętowanie sukcesów i opłakiwanie strat tworzy przestrzeń na nowe. Jakby stawiamy takie ptaszki, takie odhaczamy pewne rzeczy i dzięki temu możemy pójść naprzód, nie siedząc w tym, co już się skończyło. Ajurweda mocno do tego zachęca, do takiego podsumowania. Jednym z, jedną z takich metod, kiedy podsumujesz już swój zeszły rok, który się skończył, jest stworzenie sobie mapy marzeń, o której mówiłam Ci w poprzednim webinarze, w poprzednim podcaście, i zwizualizowanie sobie rzeczy, na które masz ochotę, o których marzysz, które są dla Ciebie ważne na cały kolejny rok. Więc Weź sobie proszę jakieś wycinki z kolorowych czasopism, jakieś piękne obrazki, może masz wydrukowane zdjęcia z telefonu. To jest ten moment, kiedy warto z tego skorzystać i być może wykleić sobie taką mapę marzeń. Ten przełomowy moment między właśnie końcem czy końcówką poprzedniego roku, a początkiem nowego, czy też sam początek nowy, to nadal jest jeszcze ten, ten przełom. To jest taki też fajny czas, jeżeli oczywiście możesz jeszcze sobie na to pozwolić, bo na przykład nie pracujesz albo pracujesz mniej, to wykorzystaj ten okres na słuchanie różnego rodzaju webinarów, które w tym okresie często są darmowe, bo twórcy często dzielą się tym, co stworzyli w zeszłym roku za darmo, zachęcając Cię oczywiście do zakupienia nowych rzeczy i być może się na to zdecydujesz. Natomiast ja Cię dzisiaj będę zachęcała do tego, żeby popatrzeć, co jest na rynku, jacy twórcy prezentują swoje treści w internecie za darmo. Może część będzie właśnie na, na YouTubie albo na innych kanałach, ale warto się zapisać na tego typu wydarzenia, bo nawet jeżeli z dwunastu lekcji przerobisz tylko sześć, albo z trzech wysłuchasz jednej, to nadal to będzie rodzaj inspiracji, takiego kopa na nowy rok. To będzie taki moment, z którego będziesz mogła, mógł skorzystać w przyszłym roku i ta przestrzeń, którą sobie zrobisz podsumowaniem, ona wypełni się jakimś pomysłem, który być może przyjdzie spontanicznie albo w trakcie wysłuchiwania e, tych takich darmowych webinarów, albo tuż po nagle coś kliknie. I ten moment warto też celebrować, popatrzeć, co się dzieje, być może wpleść w swoją mapę marzeń, żeby tej przestrzeni na nowe było, było więcej. Ja Cię będę zachęcała do tego, żeby usiąść tak spokojnie ze sobą, nie zagłuszać się muzyką, filmami, jedzeniem, które nadal jeszcze króluje na stołach. Wiadomo, trzeba zjeść resztki po świętach albo po Sylwestrze. No mam nadzieję, że to już nie jest Twoim udziałem. Ale warto yy, usiąść i tak szczerze posłuchać swojego wewnętrznego głosu. Co on Ci doradza? Gdzie chce, żebyś była? Bo to jest taki najszczerszy głos Twojego serca.
który być może warto w tym okresie właśnie bardziej dopuścić. Wielu z nas y, pracuje bardzo mocno głową w ciągu roku i też zagłuszamy często nasze emocje właśnie takim myśleniem. Nie pozwalamy sobie y, na, na dopuszczenie głosu intuicji, takiego wewnętrznego głosu. Ten przełom roku to jest ten moment, żeby dopuścić ten ważny głos na co dzień nieco stłumiony czy też zagłuszany, do tego, żeby właśnie powiedział nam, co jest ważne w życiu, gdzie powinniśmy iść, kto jest ważny, co możemy zrobić. I do tego Cię bardzo mocno będę, będę zachęcała. Być może też odwlekasz jakieś rzeczy. Być może do końca roku nie udało się pewnych rzeczy zrealizować i wiesz, że musisz usiąść do tego niebawem. Traktuj to jako po prostu zadanie do zrobienia. Nie jako obciążenie, które masz, ale jako po prostu rzecz do załatwienia. Będzie Ci z tym łatwiej z takim podejściem. Załatw to w miarę możliwości na samym początku roku i nie będzie Twoim udziałem Blue Monday, ani inny okres, kiedy to upadają plany noworoczne, czego to nie planowałaś, nie planowałaś zrobić w pierwszych dniach, zapisać się na sport, odchudzić albo jeszcze coś innego. Nie, pomyśl po prostu o tym, że coś zalega, coś trzeba zrobić, zrób to. Po prostu to zrób. Odhacz, wyrzuć, przepracuj. Pamiętaj też proszę, że przełom roku to jest taki czas, w którym wchodzimy już w okres światła. Póki co ten dzień jeszcze nie jest zbyt długi, ale jesteśmy już po przesileniu, więc dzień się wydłuża. To oczywiście nadal są dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale tego światła już niedługo będzie więcej. Też wchodzimy w taki okres, kiedy te trzy znaczące żywioły będą królować. Po pierwsze powietrze. To jest taki czas dużej suchości, może pojawić się mróz. Zwykle w styczniu jest trochę chłodniej niż w grudniu. Grudzień też zwykle przypomina bardziej jesień niż faktyczną zimę. Jest szansa na to, żeby ta zima się jednak pojawiła i że będzie trochę chłodniej, więc pamiętaj o tym, że może być suchość. I tu warto się zaopatrzyć w dobre oleje, też w takie trochę tłustsze jedzenie, ale nie mówię o takim tłuszczu, e, ciężkich, ociekających tłuszczem mięsach, a bardziej o oliwie, o maśle klarowanym. To warto, warto to zadbać. Ale też drugim żywiołem, który się będzie coraz mocniej pojawiał, jest ogień. I ten ogień, czyli będzie więcej słońca, nie będzie jeszcze nas grzał.
To nie jest ten czas, jeszcze jest trochę za wcześnie, mamy w końcu kalendarzową zimę. Natomiast to jest ten ogień, który będzie więcej światła dawał, więcej jasności. A w momencie, kiedy pojawia się światło, pojawia się też nadzieja na zmiany, na nowe, na to, że już być może za jakiś czas będzie, no właśnie, i cieplej, trochę przyjemniej, pojawią się inne potrawy i nowalijki. Światło daje nadzieję, więc pamiętaj też o tym, że ono się już pojawiło. Po przesileniu jest go więcej. No i trzeci żywioł, o którym już wspomniałam Ci dzisiaj, to jest ten żywioł przestrzeni. Przestrzeń da Ci inspirację. Ona teraz bardzo mocno króluje w powietrzu. To jest okres przestrzeni, powietrza i ognia. E, więc pamiętaj proszę, że przestrzeń jest właśnie po to, żeby dać Ci inspirację do nowego. Inspirację, która być może będzie nowym pomysłem, być może będzie nową relacją, będzie tworzeniem czegoś zupełnie nowego. Jak mówi mój ajurwedyjski doktor, który mnie prowadzi od wielu lat, to mówi: pamiętaj, żeby co roku zacząć coś nowego. Jeżeli prowadzisz swój własny biznes, to pomyśl, co nowego możesz zacząć w tym roku. To jest ta przestrzeń, która się pojawia po przepracowaniu podsumowania dobrego, wszystkich dobrych rzeczy, które się wydarzyły w zeszłym roku, również tych przykrych, ale one ci dadzą właśnie tę przestrzeń. No i ostatnia rzecz, o której chciałabym, żebyś pamiętała, pamiętał, zaczął się karnawał. Więc po prostu się baw. Na ile y, pozwala ci twoje dotychczasowe, twoje aktualne życie, baw się, spotykaj się z ludźmi, y, rozmawiaj, tańcz być może, słuchaj muzyki. To, co ci daje radość w tym okresie, kiedy tego światła jest coraz więcej każdego dnia, po prostu korzystaj z tego. Życzę Ci pięknego roku, naprawdę cudownego, obfitującego w dobre wydarzenia. Być może coś się dla Ciebie skończy, być może coś się zacznie, ale to będzie dobry rok. Pamiętaj o tym. Takie życzenia dzisiaj ode mnie. Serdeczności.
Dziękuję za wspólne wysłuchanie podcastu. Stacja Ajurweda. Porozmawiajmy holistycznie.